Yo! Ja jestem Dzingis i witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Minecraft MMORPG. Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w tej sekretnej bibliotece, w podziemiach. Udało mi się wreszcie w jakiś sposób doskoczyć tutaj do kogoś takiego, kto się nazywa Gundalf. Gundalf. Może jeszcze raz, Gundalf. Ciekawe, czy wam się to kojarzy z jakimś innym imieniem pewnej postaci z pewnego bardzo znanego filmu. Mi tak, ale nie będę tutaj mówił, żeby nie było jakichś znowu problemów z reklamą i z używaniem nazwy, której nie powinienem. Ale doskoczyłem do niego. Będziemy z nim za chwileczkę rozmawiać o tym nieszczęsnym zegarku, który nosimy. O, instant, jak on się dokładnie nazywa? Instantic Clock. Dobra, idziemy, gadamy z nim. Ciekawe, co nam powie. O, mówi, że nikt go tu nie odwiedza. I chyba nie jestem po to, żeby mu zrobić jakąś krzywdę. Widzę. Ale nie wiem co. I oczywiście już mój angielski się wyłącza tutaj, już nie jestem na takim poziomie, żebym wszystko w 100% zrozumiał, ale to nic, zaraz nam pewnie, <clears throat> przepraszam, coś on podpowie, co mamy zrobić. A zresztą jak nie on, to będziemy wiedzieli to w skrócie w naszej książce z questami. Za chwileczkę pewnie ją otworzymy. A, ale coś tu pisze. Take this clock. Gdzie to mamy zanieść? Gdzie my mamy się znowu udać? To ja się tyle męczyłem, żeby tu do ciebie dotrzeć, a ty mi teraz mówisz, że ja tu bez potrzeby przyszedłem? Zobaczmy. O! Mamy zniszczyć zegarek Depth. Nie wiem, co to jest. Ziemia?
Wyn. MT Wyn. Kurde, gdzie to może być? Gdzie to może być? Gdzie my się mamy z tym też udać w tym momencie? To ja naprawdę powiem wam szczerze, że nie wiem. Jeszcze raz sobie zobaczmy to. Gdzie my się mamy udać dokładnie. Jakieś, nie wiem, depth, jakby podziemia? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, wam powiem. Naprawdę. Może by mi tu jakaś mapa pomogła. Gdzie to może być? Gdzie może być to całe? Dobra, nic, będziemy szukać. Będziemy, moi drodzy, szukać, w którym miejscu mamy zniszczyć nasz zegarek. W tym filmie, o którym <clears throat> tu wam wspominałem, to jak sobie przypominacie, pewnie sobie przypominacie, to tam znowu mieliśmy zniszczyć pierścień. Tam znowu mamy zniszczyć pierścień. Dobra, spadliśmy na dół. Tutaj wejście jest takie proste. Zaraz wam pokażę, w którym miejscu. O, tędy właśnie prowadziło, drzwi się otworzą i możemy wyjść do góry. Dobra, ale weszliśmy do góry i co dalej? Jak mamy się wydostać teraz w ogóle stąd? Patrzcie, jesteśmy bardzo, bardzo nisko. Gdzie my tu mamy jakieś wyjście? Czy powinniśmy iść tam za niego? Znowu spadłem niepotrzebnie. Ze dwóch chwileczkę. Dobra, jestem już z powrotem. Przepraszam za tą przerwę. Nie była długa, ale przepraszam tak czy inaczej za przerwę. Dobra, gdzie my mamy, jak mamy się wydostać teraz stąd? Zobaczcie, no tu jest ogrom, tam jest coś, ale jak tam dojść? W ogóle. No czekajcie, może tędy jednak. O, tędy, dokładnie. Dobra, wychodzimy stąd, będziemy szukali miejsca, gdzie mamy zniszczyć ten zegarek. Clock. Tu jest drabina. Tu jest drabina. No właź, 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 właź. Będziemy teraz łazić po tych drabinach bardzo wysoko pewnie. Tu jest kolejna. Dobrze. Oj, ej, ej, ej. Do góry, do góry, do góry. Dobra, jesteśmy. Szukamy kolejnej drabiny, mamy. No idź, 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 nie przesadzaj tu, że chcesz mi tam spaść, bo nie wolno ci. Dobra, tędy.
Samo wyjście stąd, ile to mi zajmie czasu teraz. Wiecie? No właśnie. No właśnie, no właśnie. Znowu jakieś dziwne. Musiał pokonać zygzaki. Mhm. Dobra, stąd pewnie tam. Już spadłem. Aj, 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 dzingis, dzingis, dzingis. Hop. Dobrze. Wejdź tam, wejdź, wejdź, wejdź. Tam. Hop. A, dzingis wskoczył. Nie jest tak źle ze mną. Nie jest ze mną. O, łała, żebym teraz nie spadł. Nie, gdzie jest drabina? Tam. Tu jest drabina. Jak na nią wejść? Hop, tędy, tędy. Hop. I jesteśmy. Piętro wyżej. <laughs> Pamiętacie, ile razy ja już tutaj... O, są schodki do góry. Już jesteśmy chyba gdzieś niedaleko wyjścia. Szukajmy kolejnej drabiny. Mamy ją tu. Skrzynka. Skrzynkę bym chciał otworzyć, ale pewnie tutaj się nie da. Nie. Dobra, to wyłazimy. Dobra, wyszliśmy. Mamy kolejnej drabiny. Tam jest. <clears throat> Tam jest. A to jest jeszcze nie. A to? O! Patrzcie. Jednak coś nam udało jakąś skrzynkę znaleźć. Okazji od razu niknie. Teraz tędy drabinką. Nie. Ale czy to nie jest... Tam jest dobre wyjście, czy nie? Nie, no chyba nie. To gdzie my mamy teraz pójść? Ty też nie. Ej no. Jak sądzicie, gdzie to wyjście jest? Ojej. Co tu się otwiera? Ja nie widzę. Tam coś jest, tak? Ojej. O, tu. Zobaczcie. Widzicie już? O tam. Mhm. No to bardzo fajnie. Tam jest przejście. Aha. Ciekawe, czy ja to otworzę ten przycisk stąd? To niekoniecznie. Dobra, udało się. Udało się nam. Hurra, wyszliśmy. Dobra, jesteśmy na zewnątrz. Tu są te nasze kochane książeczki. Pamiętacie książeczki? Tak. Książki biją Dzingisa, tak jakby się Dzingis w ogóle nigdy nie uczył, więc wiedzą dostaje po łbie. <clears throat> To dlaczego ja?
Dobra. <clears throat> Coś tu jest. No i teraz co nam zostało? Musimy, moi drodzy, odnaleźć tą jaskinię, gdzie mamy zniszczyć ten zegarek. Gdzie ona może być? Ja bym miał podejrzewał, że ona gdzieś będzie przy tych właśnie wystających tutaj dziwnych rzeczach. Tak mi się wydaje bynajmniej. Że przy tych. Oła, kto mnie bije? Książka. No dlaczego? No książeczka. No bądź grzeczna. Znowu oberwałem. Nie wiem. Boże, no ileż można mnie tłuc? Dobra, uciekajmy stąd, wiecie co? Ojej, ile tych książek tutaj. Ostra wiedza tutaj się dzieje. Dobra, pobiegniemy tędy, w takim bądź razie. Gdzie my mamy odnaleźć tą jaskinię? Kurde, no nie wiem, naprawdę nie wiem, no. <coughs> Przepraszam. Gdzie ta jaskinia tutaj może być? Gdzie ona może być? Cześć, zombie. Dzień dobry. Tak, żeby sobie przypomnieć tylko, jak to się uderza mieczem, wiecie? Żebym się nie zanudził tutaj biegając. Bo ja poszukam jednak miejsca i zaraz gdzieś sobie podejrzę mapę i zobaczę na mapie, gdzie cała kraina może być. Gdzie to mamy zniszczyć? Naprawdę nie wiem na chwilę obecną. Ła. Dlaczego mnie biją? Nic nie mogę już wziąć? Już jestem pełny? 13 level, 13, 33, zobaczcie buty, 30, 26, 23, 24, 27, no wszystko jest, kurde, no na levele powyżej mnie. Tu 17, tu miska. Jakiś quest item. Multi accommodation letter. Może bym się teleportował do Ragni. Co wy o tym sądzicie? Może to by coś dało, chociaż nie wiem tak do końca, czy to jest dobry pomysł. A, musiałem łyczka kawy wziąć, żeby się lepiej tu poczuć.
Dobrze, ale my tutaj mamy szukać tego nieszczęsnego. O, chyba jakaś zwiecha była. Mały. O, co to jest? Co mnie bije? A to mnie rzuca we mnie tym pająkami. Czyli to był ten zaczarowany pajączek. Wodnik szuwarek. Dobra, słuchajcie. Moi drodzy, zrobimy chwilowe cięcie. Próbuję się dostać do... Co to jest? Co to jest? Co to? On coś nosi na łbie. Zobaczcie go. Co on ma? No już nie ma nic, ale miał na łbie jakiś taki ten. Ale się posypało z nich. Nice, nice. Zbierać, zbierać wszystko, co jest możliwe. Dobra, słuchajcie, robimy cięcie. Ja po prostu spróbuję odnaleźć tą jaskinię, gdzie mamy zniszczyć ten zegarek. Żebyście nie musieli tutaj pół dnia ze mną biegać. Także wracamy, jak będę już miał jaskinię. Cięcie w tej chwili. No i okej, moi drodzy, jesteśmy po tym cięciu. Nie chciałbym, żebyście przez całą tą drogę biegali tutaj ze mną, bo było naprawdę momentami nudno, a momentami wręcz, że prawie nie zginąłem. Ale dotarliśmy do takiej właśnie groty. No też mi również przypomina scenę z pewnego filmu. Mamy tutaj na końcu kogoś, kto się nazywa Frodo. Frodo. No i ten Frodo chyba zniszczy wreszcie ten nasz nieszczęsny i przeklęty zegarek, więc porozmawiajmy z nim. Aha, już żeśmy się narozmawiali, musimy zwiększyć ilość slotów w naszym EQ. Jeden nam wystarczy? Tak, wystarczy. Niszczymy właśnie zegarek przeklętej jakiejś grocie, jaskini. I proszę, został zniszczony, dostaliśmy 64 emeraldy oraz 2900 punktów expa. No i cóż, kolejne zadanie mamy wykonane. Udało się nam. Jakoś sobie tutaj Dzingis radzi. Nie jest tak tragicznie, jakby się mogło wydawać. To prawda, zejście tutaj no naprawdę nie było prostą rzeczą. Zresztą jak będziecie grali, to sami zobaczycie, że <laughs> labirynt był niezły. Aczkolwiek bardzo fajnie, że ta lawa, która tutaj jest, to ona naprawdę nie zadaje za wiele obrażeń, bo parę razy w nią wpadłem. O, popatrzcie, biegnie kolejny jakiś tutaj człowieczek, który pewnie ma to samo zadanie. Się ze mną przywitał, ja się również z nim przywitałem, elegancko. On pewnie też kończy właśnie to zadanie z zegarkiem, też tutaj dobiegł. Ja na chwilę obecną żegnam się z wami. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania naszego kanału Dzingis i Synek, naszego fanpage'a. Moi drodzy, niedługo, bo w poniedziałek na kanale zobaczycie pewien filmik. Jeżeli będziecie chcieli, to będziecie mogli wziąć w tym udział. A również niedługo jest Dzień Dziecka. Na ten Dzień Dziecka również coś szykujemy.
To tyle ode mnie. Jeszcze raz serdeczne yo i słodziutkie pa, pa.